Siema, 320 z tej strony Janek Dzbanek, witam was w następnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj ze mną Nikolas.
Siema, masz latarkę?
Nie mam, a ty masz?
A, czyli musisz kupić latarkę.
A masz ty?
Ja mam.
Zaświeć.
Już.
U mnie nie świecisz. To ej, to fajne, że masz to na zawsze. Jest też szybsze chodzenie. Ej, musimy mieć te rzeczy. Dobra, chodźmy.
Opiekuna musimy mieć.
Ja miałem 400 kasy, ale wydałem wszystko.
Nową rolę.
Dobra, Nikolas, ja będę siedział. A możemy razem siedzieć?
Mogę ja.
Ej, możemy razem siedzieć. Zobacz, możemy?
Ej. Ty siedzisz?
Możemy? No, siedzę.
A ty siedzisz?
A ty? Dobra, to... Czekaj, na razie nikt nie idzie. Dźwięki włączmy. I bardzo rzadko patrzmy na Foxy'ego. Ale żebyśmy na niego patrzyli. Będziemy tak grać. Nie kupiliśmy dodatkowych procentów.
Bro, I forgot.
Dobra, walić.
Pod spacją też możesz.
Wiem. Nie zamykaj tych drzwi. Marnujesz tak prąd, Nikolas.
A w ogóle to głupie.
Ej, nie było śmiechu Freddy'ego, a Freddy idzie.
Był.
Chica!
O!
Ja zamknę.
Ej, ale to głupie. Jak na drzwi, które są opętnięte, zużywają energię, ale przecież nie powinny zużywać energii.
No wiem. Ej, który to był śmiech?
Trzeci chyba. Lub drugi. Foxy!
Foxy biegnie. Ho!
I on... Freddy?
Mam it's me. Kto to? Bonnie? Może ja będę pilnował lewych drzwi, a ty prawych?
A które to lewe? To tam, gdzie Freddy i Bonnie?
No te... No ty pilnuj Freddy'ego i Chiki.
A, okej.
Pamiętaj, jeden błąd to twoje i moje życie.
Ło!
Freddy. Miałeś pilnować. I jeszcze Chica.
<laughs>
Poszedł ten, ale Chica jest. O, będzie...
Foxy!
Wiem, pilnuję go spokojnie. Ja go pilnuję. Mówiłem, że pilnuję lewych drzwi. Mam spoconą rękę bardzo. Biegnie? Ej, dobrze nam idzie.
No.
Nie spam tak tym światłem. Bardzo dawno nie widziałem Bonniego.
A siódmej nocy będzie, kurde, custom night, nie?
No, siódma to jest custom night.
Ja znam tajny... O. Znam tajny kod. 1, 9, 8, 7.
Pilnuj ten.
Freddy.
I szybko sobie Bonnie poszedł bardzo. Foxy zaraz znów będzie biegł.
Foxy, bez agresji.
Zaraz będzie trzecia, mam 50%. Jest pięknie. Trzecia jest. Chica jest, Nikolas.
Freddy jest na...
Chica była.
No. Freddy, get out! Get out of my office, Freddy!
Pies. Koko odbija. Ej, gdzie jest Bonnie? Czemu Bonniego w ogóle nie ma, a Foxy tam siedzi? Dobra, jest.
Ty, podzwonią do mnie na Whatsappie.
Nikolas, skup się także teraz.
Nie, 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 ignoruj, ignoruj, ignoruj.
Dobra, zignorowałem.
Ej, co jest?
M.
Nikt nie idzie u mnie.
U mnie też. Freddy się bardzo uspokoił.
A Foxy od takiego długiego czasu ani Bonnie nie przyszli, że to jest nierealne aż.
No. Freddy z Chicą się coś uspokoili ostatnio. Ej, teraz są jakieś spokojni. O! Światło.
Mam taką spoconą rękę. O, Foxy będzie biegł.
O, Bonnie będzie.
I Foxy biegnie. Ej, Foxy przecież dużo prądu zabierze teraz.
Mhm.
Postaraj się teraz nie spamić światłem. Ale żebyś wiedział. Dobra, jeszcze Foxy nie przybiegł. O, o, o! Jak to się nam uda za pierwszą próbą, to... No nie wiem. Jest piąta prawie, że.
No, to jest... Za niedługo... A ja już miać. Mówię, no pa. Freddy to on. Gdzie to nie to nie dla nas. Freddy teraz się odpalił. Freddy, czemu jesteś tak na odpale?
Jest Bonnie, jest Bonnie.
Bonnie to on. Takie atrakcje to nie dla mnie.
I Foxy. Ile zabierze? Błagam, mało. 7%.
7.
Oszczędzaj, oszczędzaj, mam piątą.
Mhm.
To ma szansę się udać, Nikolas.
No.
Boże.
Ktoś nie, to Freddy to on. Takie atrakcje to nie dla mnie.
Nikolas, skup. Nie! Nie! Nie!
Zapomniałem o Freddym.
Nie! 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 Było tak dobrze, tak dobrze było!
Przepraszam.
Nic się nie stało. Jeszcze raz spróbujemy. My mieliśmy strasznego farta przez to, że mieliśmy tę godzinę taką strasznie spokojną.
Zapomniałem o...
Dawaj jeszcze raz.
I to... A ja zapomniałem, że Freddy stoi...
Ja nie mogę. Już była szósta prawie, że.
Ja zapomniałem, że Freddy stoi przy drzwiach.
Kurczę, było tak blisko, tak blisko było, mogliśmy się zabarykadować.
To mogłem też, bym też nie popsuć.
Dobra, chodźmy. Nic się nie stało. Dodatkowy procent za 9 jest. Kupujemy czy zbieramy na ten?
Na rolę. Ja zbieram się na rolę.
Na kogo? Policjant jest mocny, bo on ma zawsze ten. Testera, tastera. Wiesz, tak. Czekaj na mnie, czekaj na mnie!
Taser.
Dobra, chodźmy. Są fajne upgrades, że na przykład się szybciej chodzi, jest latarka. Widzowie, i zamierzamy przejść tu wszystkie FNAFy chyba. Chociaż nie wiem, czy damy radę. Dobra.
Usiądź, usiądź!
Ta, zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem. Taka sama taktyka, bo było świetnie. Ty, bo już Foxy się otwiera powoli.
Jo, siemanko. Z tej strony Shadow Polska, myślnik na długa nazwa, po prostu mówił Shadow, ze mną kolega, mogę powiedzieć,
Siemano. Ta, możesz, kiedy chcesz.
Janek.
Siemanko, widzowie.
Gramy w FNAF Coop.
O! O! Pilnuj, pilnuj Frediego, pierwszy śmiech.
Aha. A Freddy to ten brązowy, tak?
No.
Drugi śmiech.
Krótką pamięć masz bardzo.
Nie, po prostu to tak gra aktorska.
Już się Foxy wychyla.
Nie mam krótkiej. Chciałem zrobić taką grę aktorską, ale lepiej nie. Bo naprawdę ktoś uzna, że ja mam ten krótką pamięć. Oj,
Pierwsza jest. Mamy 90%, to jest pierwsza, Nikolas.
88 tak naprawdę. Freddy to on. Takie atrakcyjnie dla mnie.
Jest nosek. Trzeba usiąść po prostu. Ej, pilnuj Frediego. Foxy zaraz biegnie. Wszedł do tego.
A
Kropka. Zdążyłem. Widziałem go jeszcze, jak sobie szedł.
za nosek musicie dać lajka i suba.
Ja im dam za trójkę.
Nie kupiliśmy dodatkowych procentów.
No to nie musi... No.
Mielibyśmy 90, gdybyśmy kupili. Foxy, czy ty oszalałeś?
A co, już chcę biegnąć?
No. Już się szykuje. On oszalał.
Ja już oszaleję.
Ja też już szaleję.
Boję otworzyć drzwi. Walone światło to mryga co jakieś 5 sekund. Otwierać drzwi?
Nie wiem. Ty miałeś pilnować.
Mi się buguje jakieś światło i mi rozjaśnia tu pokój.
Ty po Foxy już biegnie. Ciulka, nagrywam, zamknij mi drzwi, bo pies otworzył. Nie, nie mogę. Zamknij drzwi. No ja siostra, ona jest jakaś akustyczna.
Nie, jak my.
<laughs> Nie tak bardzo. Okej. I czemu zeszłeś? Jak schodzisz, to narażasz się na to, że możesz wyjść i cię zjedzą.
Freddy, Bonnie, Chica. Zamknij! To przez to, że ja przez przypadek otworzyłem drzwi.
Kurczę. A to na czym ty grasz?
Nie nadaję. Na komputerze.
A po czym ty klikasz? Ty klikasz myszką?
Nie, po prostu przez przypadek kliknąłem, bo miałem kursor na drzwiach.
Ja w ogóle tak nie robię, ja po prostu klikam L i E.
Też tak robię, tylko teraz przez przypadek tak zrobiłem.
Mieliśmy taką dobrą rundę, wszystko było idealnie. Dobra, nic się nie stało, Nikolas. Nic się nie stało. Kupujemy, procenty są za 4 złote.
Okej.
A nie, nie, procenty są za 6.
Kurde, bo miałem stówę już.
Ja mam 120. Jak chcesz, możesz to zostawić na dole.
Ja się zbieram na rolę, a ty?
Ja chyba też. Ciekawe, jak to dodaje, że jest się sprzątaczem. Bo można to sprzątać, to te, ale co to daje?
Proszę.
Co ty patrzysz? Dobra, chodźmy. Kamera na Foxiego i gramy.
Kamera, akcja.
Nie spoglądaj na moje drzwi. Po co zamykasz? Pierwszy śmiech.
Pierwszy z sześciu, czy tam siedmiu.
Nie wiem.
Tobie też tak rozjaśnia pokój?
Nie. Drugi śmiech.
Co jakiś czas rozjaśnia pokój ten.
Czekaj. Bo nie będzie słychać tego. Trzeci śmiech.
No.
Dobra, Bonnie w schowku. Czwarty.
Czwarty. No a co jest z tym nie tak?
Skup się. Piąty.
Aha.
Jak będzie szósty, to zobacz, czy jest. Jak będzie, to zamknij. Dasz radę? Jest? Jest ten?
Jest ich dwójka.
Okej. Pierwsza. Ej, bo będzie Freddy, Freddy, pilnuj Freddy'ego.
Pilnuję.
Teraz będzie Freddy chyba. Ja nie wiem, gdzie jest Bonnie, ten Bonnie zniknął. Mamy pierwszą i jest 82%. Freddy.
Ale to był pierwszy śmiech.
Już. Nie ma go?
Nie! Nie ma go.
Okej. Spokojnie, przecież sobie radzisz. Jeszcze Freddy.
Tylko mi co chwilę...
Freddy jest!
Wiem, ale mi rozjaśnia jak co jakiś czas pokój.
A to ci przeszkadza?
Tak, bo ja nie widzę na przykład, kiedy świecę, czy jest cień, czy nie.
Chwilę, jeszcze go nie ma.
Jestem zawodowcem.
A mi co chwilę gaśnie światło. To u ciebie było?
<clears throat> Tak? Już poszedł. Ty, jaki on jest szybki. On przychodzi na 5 sekund.
Mhm.
Mamy prawie trzecią, a mamy 69%.
6, 9?
Tak. Już 68. Już Foxy się szykuje. No co to jest? Freddy.
There are from my... Freddy jest, tak?
Nie wiem, zobacz. Był śmiech.
Nie.
65. Jakim cudem my tak oszczędzamy baterię? To jest szósta noc. No to...
Jest custom night.
Trzecia AM. Freddy.
Za niedługo.
Był Freddy, słyszałeś?
Wiem.
Się boję... Jego.
A tobie rozjaśnia nam.
Aha, właśnie sobie poszedł XD.
A tobie co jakiś czas tak mryga to światło, że ci rozjaśnia całe?
Nie.
Chica.
Ej, ogarniasz?
To.
Freddy.
Poszedł.
Spoko. Już wiem, że nie muszę się tak cykać, jak podchodzą. Nie muszę od razu zamykać, tylko jak będą już ten.
Kurde, poradnik jak grać w FNAFa. Kop.
Ale i w normalnego też można zagrać.
No. To auto było ciebie.
Czwarta, stary. Przez całą trzecią straciliśmy parę procent. Przez trzecią straciliśmy 5% chyba.
Chica.
Ło!
Kątem oka zauważyłem.
Chica.
Dobra, podszedł do mnie ten. Bonnie podszedł. To jest Bonnie. Oszczędzamy, oszczędzamy.
Freddy to on. Takie atrakcje to nie dla mnie są.
34% jest czwarta, Nicolas.
Hmm?
Foxy się wychyla powolutku.
Wow.
O, bardzo się wychyla.
Takie atrakcje to nie dla mnie. I tutaj mówię to szczerze, takie atrakcje to nie są dla mnie.
Piąta. 30% na piątej, Nicolas.
Aha. O. Nie zamknąłem drzwi, przez to zostałem It's me i się wystraszyłem.
Może barykada?
Dobra.
Chociaż jeszcze Foxy będzie biegł. Chyba. Ty swoje myślę, że możesz zabarykadować. Serce mi bije 100 tysięcy razy mocniej.
Nie wiem. Ja nawet nie wiem ile.
Już prawie.
Już prawie.
Barykada, nie świeć.
Tylko tutaj
Mamy 16%. Powinna być za 2 sekundy szósta. Jeszcze Foxy, Foxy. Niedużo, niedużo, niedużo.
7.
Tak!
Yeah, boy! Yeah, fucking
Udało się, w ostatniej sekundzie jeszcze poleciał ten.
Nika jeszcze mi przyszła.
Schodzimy stąd. To Chica.
O!
Ha, i co?
Na piątej mieliśmy 20%, Nikolas!
No. Nie przyjdę tu już. Nie chcę was widzieć, wy animatroniki. I tak to przyjdę.
Wiesz, ile nam to zajęło? 25 minut.
Ile?
130 kasy dostaliśmy, a ty?
Też.
Ja pierdzielę.
133 kasy.
Następna noc <laughs> jeszcze jest. No nie, na razie powrót do lobby, no.
Powrót do lobby. Chcę sobie kupić rolę.
O Jezus Maria.
3 chyba grudnia będzie odcinek z Sonic X Shadow Generation.
Ja nie mogę, ja nie mogę, Nikolas.
Chyba Gen. No.
Ej, ale ja jestem pod wrażeniem, jak nam dobrze poszło.
Sklep. Role. A ja myślę, że nie.
Ja nie mogę.
Ja myślałem, że my to już przegramy.
Ej, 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 jest niższe zużycie energii.
No. Mhm. Szybszy spacer, światło kamer, szybciej zadanie sprzątacza.
Mniej błędów. Inżynier, policjant, pas, to nie. Efekt.
Nie wiem, kurde, chyba sobie zbieram na policjanta. Nie wiem.
Wiesz co, policjant chyba ma testera zawsze.
The policeman role equip your taser all. You do the search. Tak, tasera ma zawsze.
No. To jest fajne.
Opiekun, your keep the scroll. Aha. Opiekun ten. No. Jak to się nazywa? Czyścić pizzerię.
Ale wtedy nas nie atakują animatroniki?
Nie wiem.
A inżynier?
Opiekun. This rule in way keep the pizza clean and perfect.
Nie.
X double X double for cash X cash your
Dobra, dawaj, to już koniec odcinka. Jeszcze noc siódma. Dobra, widzowie, no to narka, sayonarka.
no.
Jeszcze nagramy noc siódmą, a potem FNAF dwójeczka. Narka!
Nara.